Ty, paki dźwig tam jest. Widzisz to?
Gdzie? Czemu mi zaczęło zacinać?
Widzisz to, czy nie widzisz to?
Widzę, ale mi tnie.
Bez... O, no to jadę tam. Jak ci tnie?
Nie mi.
Ty, byłeś i cię nie ma. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, co się dzieje.
Ej, zniknąłeś mi. O Jezu, mi też jak tnie jak porąbane, ty. To jest chyba kolejna struktura do skreślenia.
Baza wojskowa?
Nie, to jest jakieś częściami, ty.
Czy wysypisko?
Wysypisko, no. Złomowisko bardziej. Ty, ale ja cię w samochodzie, gościu, nie widzę. Nie wywaliło cię?
Nie no, ja cię widzę.
A ja ciebie nie widzę.
I ty nie mnie.
No mnie też tnie i to przepotężnie. Dobra, czy jest tu w ogóle coś ciekawego? Czy jest w ogóle sens tu sprawdzać? Jest bardzo dużo paliwa. O, widzę cię już. Uzupełniam nam paliwo jak coś. Dalej ci tak tnie mocno?
Tak, mam 1 FPS.
<laughs> Ty co ty robisz? Stary, ty chodzisz w spowolnionym tempie.
Ja nie mogę nic zrobić.
<laughs> Stary, w spowolnionym tempie chodzisz.
Jestem Michael Jackson, robię moonwalka, pa.
No ten moonwalk trochę tak dziwnie wygląda, ale no.
Pa to.
Chłopcu <laughs> na księżycu jest. Nie no, byle zamiast jednego, żebyś miał 2 FPS, to będzie dobrze.
Mam 17.
O, dobrze <laughs> jest. Dawaj, co my tu mamy? Szybko sprawdzamy, co tu jest, bo...
Ja lubię patrzeć na te.
<laughs> Pokazy slajdów.
O stary, złomy tu leżą.
Jak pan zarabia na życie?
Ty, no i tu nic nie ma, to dosłownie jest... No same śmieci tu są. No.
Gdzie jest moja broń?
Bierz kałasznikowa tutaj, Marian, sprzedam ci kałacha. Oferta... O, ta chłodnica chcesz?
Kurde gościu, po co mi ten nocnik?
O takiej oferty, chłopie, jeszcze nie dostaniesz nigdzie. Patrz, funfelnówka nieśmigany.
Nie, co ty tu mi ręce jakieś na cieniu pokażesz?
No stary...
Na cieniu mi tu pokazujesz jakieś dziwne o, tu nic nie ma.
No i... Jakie na cieniu? Oj, nie masz poślada podziurawionego czasem? Nie no, jest git.
Nie ma.
Dobra, patrz.
Też umiem na cieniu pokazywać potwory.
O.
Patrz, o, jaskółkę zrobię.
O.
Widzisz? Z dziobem.
<laughs> Dobra, to jest kółka, ty, to cze... Masz, patrz, pan. Patrzysz? Widzisz to, pan?
Nie widzę, co ty trzymasz w rękach w ogóle.
Kurde, a teraz?
Też nie widzę. O!
<laughs> Kurde, maskę mi zostaw. Masz kałacha? No, za jedyne 5000 cebulionów. Był tu drugi kałach, nie wiem gdzie się podział. A pewnie ty wziąłeś i nie ten.
Nie. A, no ja miałem jakiegoś.
A, no to ten. No to nie mamy kałacha, ale mamy dużo amunicji. O nie, rewolweru nie mamy, a tyle ammo do rewolweru jest. Dobra, jedziemy. Ty najgorsze jest to, że my taki kawał musimy przejechać bez kurde porządnego samochodu silnikowego.
Ja to tylko...
Stary, my nie mamy kurde dobrego pojazdu. My będziemy musieli napędnik flintstonowy tutaj zastosować. Ale to czekaj, to napędnika flintstonowego jeszcze może nie włączaj, bo jeszcze jedzie. Pojedziemy na razie na tyle, ile nam pozwoli samochód, a później będziemy cisnąć szybciej.
Ale idzie. Szkoda, że nie mam drogi. Tak to bym sobie popatrzył na asfalt.
Ale przynajmniej masz wiatr we włosach, na łysej głowie. Ty, a wiesz co jest jeszcze łyse?
Twoje kolano.
Gościu, miałeś spytać co?
Nie.
Kurde, co za chłop. No i się widzowie nie dowiedzą, co jest jeszcze łyse, no. Ło, no nie, ej, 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 zaraz ty będziesz łysy, kurde.
No.
Znaczy, no to czemu się turlamy?
To nie ja zrobiłem. A czemu latamy?
O, dobra, spoko, kolejny raz łapiemy amunicję.
Nie, nie zbieramy tego już.
Jak nie, no tyle amunicji, stary, to boli w pupę.
Co ty kurde grałeś ten, w czerwonego kapturka robiłeś, bo pozostawiłeś ślady, kurde, patrz, bo pyk, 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 tam jest ścieżka.
To nie jest <laughs> czerwony kapturek. To Jasi Małgosia to było, a nie czerwony kapturek.
A, no.
No dużo tej amunicji, stary, no.
Ja nie mogę, ty jaka ścieżka się zrobiła z tego.
<laughs> To trzeba uważać, bo to kurde, to wylatuje, no, tragedia jest, jak to wylatuje, no.
Kurde, chłopca odśnieża piasek.
Spychownik maskowy, patrz, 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 spychownik maskowy wynalazłem.
Właśnie widzę, gubisz.
Sam gubisz, za wąskie jest, nic ci nie zrobię, nie poradzę na to. O, o, o.
Kurde, do kieszeni wziąłem więcej niż ty.
Sam jesteś kieszeń. Dobra, w sumie kieszeń to jest dobre wyjście, ty. Ej, w sumie no tak, przecież można do kieszeni to brać.
Czy czytałem z motorówka?
Gdzie ty masz motorówkę? Nie ma żadnej motorówki, to jest kamień.
Tam w oddali. Billboard.
To jaki billboard?
Ty nie widzisz tego?
Nie.
Jak zwykle ślepy.
Kurde, no klimat jest fajny, klimat taki fajny, no. Tylko nie ma, kurde, żadnych budynków, a ja bym chciał normalny samochód już. Ogólnie jeden z widzów nam proponował jakiegoś seeda, ale no nie będziemy teraz zaczynać na nowo save'a, może w przyszłości jak nam się ten save zepsuje. Aczkolwiek, no.
Ty, my tam patrzymy tego Sida, a tam kurde baza zombie na starcie. Tfu, UFO.
Nie, mi się wydaje, że to raczej Cadillac będzie. Co to tam uderzyło coś?
Ale kieruj tam, nie na słupę.
No kieruję, pa, ja go mijam, ty. Ale to weź nie pchaj po bokach, co?
Już normalnie pcham.
Kurde. Dupa, dawaj, pchaj, pchaj, pchaj. Bo jedziemy 70 zawrotne.
Ty jak się skała pojawi. Nie jedź na przełaj, bo się znowu nam skałownik wyskoczy.
Nie, no co ty się skał boisz?
O, tam coś jest! Na horyzoncie.
Ja widzę statownik jedynie.
No właśnie też widziałem.
Aha.
A to wygląda jak budynek.
No, bałem ci. Rzeczywiście wygląda jak budynek.
No wcześniej wyglądała jak budynek, taka chatka była.
No weź!
No teraz nie klikałem, to ty nie umiesz jeździć.
No jak ja nie umiem jeździć? To kurde, ty żeś ten zawieszenie takie miękkie zrobił po ostatnich trikach. I kurde,
To jest profesjonalne zawieszenie freestyle'owe.
teraz się buja na bok. Ty, coś jest po prawej.
Co za szopa?
Co to jest za szopa?
Ty, to jest kioskownik.
O, kioskownik, to robimy wywiad.
O nie, przeklęte silniki.
O nie, o nie.
Nie dotykaj.
Nie no, trzeba dotknąć, bo jak będziemy w pobliżu, to nam ogólnie tutaj powietrze zatruwa, bo to wiesz, elektryczne jest. Tutaj wyniosę skrzynki jedynie na zewnątrz. Te skrzynki to mam wrażenie, że one tutaj nam zrobią bardzo dużo bałaganu niefajnego.
Ty pa, bakownik.
O! 1,2 litra gazu to jest.
Kurczę.
A tutaj? O! 2,2 litra gazu. A tutaj? O! 1,3 litra gazu. I tu jest kolejne 1,6 litra gazu. To git, git. Oddaj mi krzesło, bo chcę usiąść. No nie mogę, ty. No jak my mamy wywiad zrobić, jak my kurde te krzesła nie mamy dobrego?
Trzeba jechać szukać, a nie.
No w sumie fakt, trzeba szukać. Trzeba szukać, bo...
Nie jesteśmy w tak komfortowej sytuacji, żeby się bawić w wywiad.
Ty, a jaki licznik O. Jaki ciekawy licznik.
Ja zamontowałem.
Ten?
No.
Taki? Pa.
Tak.
O kurde. Ale nam kilometry usunie z tamtego. Ej, no nie rzucaj moimi tymi gazetkami, kolego.
Nietoperze latają. Nie. To nietoperze latają.
Kolego, jak chcesz kupić, to powiedz. Zostaw to, nie rzucaj moimi.
Panie, co pan tu za gazety śmieszne sprzedaje?
Panie! Panie!
Przeterminowane gazety.
To jest mój dorobek życia!
O! Kiedy? Rok kiedy było robione? 1955. Panie, co to są za gazety stare?
Panie, to jest mój dorobek życia, zostaw. Wiesz, ile to zbierałem, żeby sprzedać? Z zyskiem?
Nie rzucaj ze mnie... <laughs> Nie rzucaj we mnie kubka tymi szklank...
To
Tfu, butelkami.
masz pan, jak gazetkę nie chcesz, masz pan zawieszkę do samochodu.
Panie, te zawieszki już nie pachną.
Panie, kup pan chociaż tą zawieszkę, kurde, wspomóż biednego tutaj handlowca na pustyni, no nie mam klientów za wiele, no. O, chce pan gazetkę? Kupi pan gazetkę, kupi, weźmie pan.
Ja szczotkę już, jak już to szczotkę. I radio.
O, no to proszę bardzo, szczoteczka. Już po radio wstaje. O, i jest radio dla pana, proszę bardzo.
No na...
A pieniądze? Panie!
Nie mam pieniędzy.
Panie!
Ale dobrą mam furę, nie? Se radio zamontuję.
Gdzie ty idziesz?
No do fury mojej.
Jakiej fury?
No tam stoi, o. Tylko czekam, aż woda będzie, bo na razie nie ma. Ale jak będzie, to jadę.
<laughs> Rzuciłeś radiem.
<laughs> Bo proszę się ze mnie nie śmiać. Stresuje mnie pan.
<laughs> Czemu rzucasz radiem i to jeszcze moim nie zapłaciłeś?
Kurde, bo jak se rzucę, to szybciej dojdę, dobiegnę, pan.
Dobra, wracaj pan.
Bo się zgubi. Weź po mnie podjedź.
Wracaj pan, jedziemy. Ty, jakiś szybszy z tym licznikiem jest, ty. To jest.
Po prostu z górki jechałeś. Czekaj.
Sam z górki jeździsz. Ty, ale pasuje do naszego licznika, pa tak samo się błyszczy.
Jedziemy. To nie jest byle co, to jest licznik, kurczę, sportowy. I tu nawet radio pasuje.
No mówię, no, że radio pasuje do tego naszego tutaj licznika. Stary, ty zacznij słuchać, co?
Czy ja to powiedziałem, a ty po mnie powtarzasz, że ty to mówiłeś, a nie mówiłeś wcale, że ten.
O, mówiłem, zobaczysz na filmie, mówiłem.
Ja to powiedziałem, co ty mówiłeś teraz. Nie mówiłeś, ja mówiłem. To ty żeś powiedział, że ty mówiłeś, a nie mówiłeś tego, co ja mówiłem teraz.
Mówiłem.
A mówiłem, ja mówiłem to, co ty niby mówiłeś, a nie mówiłeś.
Sam nie mówiłeś, ja mówiłem, że mówiłem.
Gościu, bo wyrwę to radio i sprzedam.
Ty nawet go nie kupiłeś, kurde.
Jak nie kupiłem?
A zapłaciłeś?
No pewnie, że nie.
No! Nie, nie klikaj. Zostaw go.
No ci kurde włosy do końca szczotką, o.
Zostaw moje włosy, stary, nie widzisz, że... No i co narobiłeś?
Co się stało? Czemu szczotka cię usunęła z samochodu? Nie tak chciałem cię wyczyścić.
Stary! Kurde! No!
Powiedz mi, jak tyś to zrobił?
To jest szkoła magii. Jak byłem mały, to mieszkałem pod schodami i chodziłem do Hogwartu.
Jak byłeś mały, to byłeś jak Zgredek z Harry'ego Pottera.
Sam byłeś Zgredek z Harry'ego Pottera, kurde.
<laughs> Brałeś skarpetkę. Uuu, mam skarpetkę. Kurde, łaj mój pan.
<laughs>
Dał mi skarpetkę. Kurczę, najgorsze jest to, że tu nie ma żadnej chaty, nic.
Właź na góry! Właź na górę i pchaj! Ło, ale uważaj, uważaj, ty.
Uuu, ale moc jest.
Ty, coś tam na horyzoncie jest? Coś tam jest chyba.
No, chyba coś widzę.
Ale tam bliżej niż dalej. A to droga, a to tam dalej to też coś jest.
Kurde, nie trolu.
Ty co ty mi po masce biegasz, gościu? Nie biegaj mi po masce.
No ja tam nic nie widzę, co ty tam widzisz, jak nic nie widać?
No jest, no, daleko tam. Takie stoi coś, nie wiem, co to jest.
Wiesz, co tam jest daleko?
Co tam jest? Ale nam się buja samochód.
Ale wiesz
Co się z tym samochodem dzieje? Ty pa, pa, pa.
co tam jest daleko?
Czemu nasz samochód bansuje tutaj? O, już nie. O, dalej.
Ty...
<laughs>
Ja wiem, co tam jest daleko.
Co tam jest?
Kakaownia.
Jaki kakao... Co? Jaki kakaownik?
No guano, no.
Jakie guano? Nie znam takiej struktury.
No bo chciałem gówno powiedzieć, ale jest brzydkie.
A, okej. Nie, to tak nie mów, ty.
Gdzie ta droga idzie w ogóle? Po tam idzie, nie? I skręca w lewo. Kto by się spodziewał? Ty co ona taka skręca? Ty no! Tam coś jest, pak skręca i tam o, po lewo, widzisz?
No jest tam, no, jest coś tam.
O kurde.
Serio, ale ty musisz mieć, kurde, mocne nogi, nie? Że ty trzymasz te kurde nogi w powietrzu, tak. I ty, że się nawet...
Wiesz, jak byłem mały, to z dziadkiem szedłem i dziadek mnie trenował, mówi tak, widzisz to drzewo?
Że...
Ja mówię, widzę. A on mówi do mnie, kop, dopóki nie zetniesz. I tak kopałem, kopałem, kopałem i ściąłem.
A, ciekawa, ciekawa historia. Ale właśnie masz, kurde, stary, one się nawet nie bujają ani trochę, nie? Sztywno trzyma.
No bo to takie mam, to jak kopałem to drzewo, to mi noga pękła i mnie tutaj blachę dali, dlatego taka sztywna noga teraz.
A. To we popychaj tam.
Ja mam prawą nogę mam na prąd,
No, no, no. A lewa?
a lewą mam na gaz.
O kurde. Ty, coś tam jest?
Szopa jakaś.
Coś, no, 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 no. Tylko co? Ty, czy to jest warsztat?
Nie, za małe na warsztat.
A no.
Ktoś kradnie prąd.